Tak, to on! Wizjoner, który zlikwidował kolejki do specjalistów. Zabezpieczył Polskę przed pandemią na sto lat. Zmniejszył obciążenie zusu. Uprościł diagnostykę. Zadbał o bezpieczeństwo najmłodszych. Zadbał o zagrożone gatunki. Wizjoner zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Bardzo dziękuję Państwu. Bardzo dziękuję Państwu.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja radzi: Podziękuj już tym, którzy zagrażają Twojemu życiu lub zdrowiu.